Babciu. Klaszczemy, my klaszczemy. My klaszczemy. Teraz mocniej śpiewamy. Tupiemy, my tupiemy. My tupiemy. Podskoki, babciu. Skaczemy. Babciu, droga, babciu. Całuski, my całuski. Teraz babciu daj nam ty, my całuski. Teraz babciu daj nam ty.
Nasi dziadusiowie też są niezwykli. A dlaczego? Bo na przykład różne bajki nam opowiadają, które sami układają. Jest w nich wiele radości, a do majsterkowania mają dużo cierpliwości.
Dziadziuś pokazuje nam ciekawy świat. Nigdy się na nas nie złości. Kocha ptaki i zwierzęta i rzecz jasna swe wnuczęta.
Wszyscy nasi dziadkowie to świetni panowie. I choć dbają o swe zdrowie, to na pewno, gdy napada śniegu i będzie ślisko, pójdą z nami na saneczki lub na lodowisko.
Dobrze mów, mów.
Otworzy szalcze kieszeń, otworzy, podsunie czekoladkę z twoich sukcesów. Zawsze się cieszy, kto no wiadomo, dziadek.
Śpiewają tobie wnuczęta, nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem wesoło, o tym, jak z dziadkiem jest mi wesoło. O tym, że dziadka to śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. Idę z dziadkiem wioską, idziemy sobie razem do miasta. O tym, jak idę z dziadkiem na lody i na śmieszanki sodowej wody. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Nowy rok, pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami.
Wszystkim babciom nowa jesień, niech pogodne dni przyniesie, bezdeszczowe, bezmarkotne, jak w dzienniczkach nasze stopnie.
Żyj nam, babciu, lat ze 200, boś najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, to pod twe skrzydła uciek. Ty nam zawsze wytłumaczy, nasze błędy nam wybaczy. Bądź zdrowa i uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta.
Dziś dzień dziadka nie psocimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty obronisz nas od raki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam, dziadku, długowiecznie.
Nasze życzenia zdrowia dotyczą. Niech wasze lata tu się nie liczą. Niech babcia z dziadkiem na mnie choruje. Ja was oboje tak potrzebuję.
Drogie babcie, kochani dziadkowie, wszyscy kochamy was szczerze i mamy dla was słodyczy pełne talerze. A teraz drobne upominki wręczą wam chłopcy i dziewczynki. Pa, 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 pa. Niby nic, a tak to się zaczęło, niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra, nawet jaka siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dziadek dołem filował, ledwie go ujrzała mnie, ona na łasku trzeba było stronie. Dziadek z miejsca zmylił nogę, pojął czas, rozpoczął dzieło. Stanął pod balkonem, huknął jej puch. No i tak to się zaczęło. Pa, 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 niby nic, a tak to się zaczęło, niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra, nawet jaka siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dziadek dołem defilował, ledwie go ujrzała, nie ona zylała, zapiać trzeba było stronie. Dziadek z miejsca zmylił nogę, pojął czas, rozpoczął dzieło. Stanął pod balkonem, huknął jej. No i tak to się zaczęło. Pa, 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 pa.
Uwaga.
100 lat głośno. 100 lat. Żyją nam. W szczęściu, w szczęściu. A teraz głośno. 100 lat, 100 lat. Jeszcze raz.
Zachęcamy wszystkich do